Gdybym powiedział Ci, że możesz wrócić do wspinaczki bez bólu, bez tygodni restu, a do tego z lepszą formą, uznałbyś mnie za wariata? Jakub Urbańczyk, fizjoterapeuta i trener przygotowania motorycznego, który zmienia skomplikowany świat rehabilitacji i treningu w proste i skuteczne zalecenia. Moja specjalność: urazy wspinaczkowe i problemy z barkami. Ale uwaga, jako fizjoterapeuta, który sam uprawia sport, rozumiem Twoje potrzeby od środka. Sam jestem w sporcie już blisko 8 lat, przeszedłem przez wiele kontuzji i wiem, jak ważne jest, aby pozbyć się problemu na stałe, a nie tylko na chwilę. Skończyłem studia z fizjoterapii, liczne szkolenia z zakresu przygotowania motorycznego, w tym zagraniczne, takie jak Athletic Shoulder. Ciągle krytycznie analizuję najnowsze wytyczne naukowe, a nie łykam te wszystkie ciekawostki z Instagrama jak pelikan. Jak ja to robię? Dokładna diagnostyka, odpowiednio do Ciebie dobrane ćwiczenia, modyfikacja Twojej aktywności i przede wszystkim edukacja, aby oddać stery w Twoje ręce, a ja będę kontrolował i korygował Twój proces powrotu do sportu czy zdrowia. Jeżeli chcesz przestać błądzić z bólem palca, łokcia czy barków i wrócić na ściankę silniejszy niż kiedykolwiek, jesteś we właściwym miejscu. Zostań ze mną, a pokażę Ci, jak ogarnąć swoje ciało raz, a dobrze.